Wariatka oszalała. O czym ona pieprzy? 7D, 15, 20. Jakie kurwa niebo? Przecież tu jest fucking hell. Ja mam wziąć odpowiedzialność za siebie? No fucking way! Nie, nie, bo ja już nigdy nie będę mogła zwalić shitu na kogoś innego. A przecież tak fajnie jest powiedzieć, że wszyscy są winni, tu, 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 tu. Same kurwa narcyzy. To on! To on! To on! To on mnie skrzywdził. Ja? Nigdy. Lustro? Zasada lustra? Jestem wspaniała, to wtedy jest okej. Wtedy lustro jest okej. Ale jak gówno chcecie mi powiedzieć, to już nie, to już nie. To wasza wina, wasza wina. Wszyscy są winni, tylko nie ja. Ja mam zrezygnować ze wszystkiego? Nie. Ale mówi, że to iluzja, że to kurwa nieprawdziwe. Co tam jest? Nie, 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 ja jeszcze posiedzę i ja jeszcze kurwa ponarzekam. Przecież ja nie będę mogła w ogóle narzekać. Po co? Nie, kochane, ja jeszcze ponarzekam. Jeszcze mu dupę obsram, jej, jemu, wszystkim dupę obsram, pókim się obudzę. Bo wtedy to ja już nie będę mówić B. To, co mówię, prawdą jest. To, co mówię, prawdą jest. O czym ona mówi? To, co mówię, prawdą jest. Jestem pusta w ryj jak kapusta. Ale chcę być milionerem. Ale ona mówi, to co mówisz, prawdą jest.